A za chwilę Piotr Żyła. Ma także w granicach 0,6 wiatr pod narty, będzie miał trochę więcej odjęte, musi skoczyć daleko powyżej i jest powyżej 140 metrów. Ależ piękny skok, nienaganny. Pozycja dojazdowa od początku przyjęta znakomicie. Tyle, ile skoczył kiedyś Krzysztof Miętus, tyle, ile wczoraj podczas kwalifikacji, ale wtedy podparty skok Kamila Stocha. To są najdłuższe skoki Polaków, ale ten niezwykle ważny będzie miał większą stratę, bo ostatecznie ten wiatr pod narty był mocniejszy.
Niezłe. No i zobaczymy, czy zdoła je wykorzystać Kamil Stoch. 138, aby objąć prowadzenie. Trzymajmy kciuki za ostatniego z naszych reprezentantów. Troszkę szarpnął na progu, ale ładnie wybrał parabolę lotu. Nieźle to wygląda. Daleko, daleko poszybował Kamil Stoch. Dobry skok Kamila Stocha. Te jego próby są powtarzalne, równe, dobre. Powinien wyprzedzić Schlierenzauera i Koflera, ale nie zdoła tutaj wyprzedzić chyba Simona Ammanna. 1 metr, przypomnijmy, to 1,8 punktu. No a zatem te drobne niuanse, te punkty za wiatr będą tutaj decydujące. Sędziowie wysoko zwykle oceniają Kamila Stocha, nie inaczej jest i tym razem. I jest pierwszy!
Zobaczymy, była już szansa w Sapporo. Hipi, to jest jego skocznia, już wystartował Hannu Lepisto i teraz trzeba trafić, a później lecieć, lecieć, falują mu narty, ma wiatr pod narty, fantastycznie! Adam Małysz, Adam Małysz, to jest klasa, to jest coś fantastycznego! Brawo, brawo, brawo! Co można powiedzieć? Można się cieszyć, 19 noty i to odpowie Adam, piękny lot, marzenie. Tak, ta pewność trenera, to było to, co chciałem.
Stop dla wiatru, stop, a teraz niech się odbije i niech frunie, już coraz większy, coraz dalej, leci jeszcze Adam Małysz, kapitalny skok, kapitalny, pobudził niedźwiedzia Adam Małysz tym skokiem, fantastyczny skok naszego zawodnika, niedźwiedzie zaczynają ryczeć, budzą się, wychodzą ze swoich gawr, a on fantastycznie, 137 metrów, geniusz skoków narciarskich, kapitalny skok, jakby tu Tuwimowe radio ptaki zaczynają śpiewać, Adaś, daś, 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 leciał, leciał, leciał i 137 metrów skoczył nasz reprezentant. Uspokójmy jednak emocje, na pewno Polak obejmie prowadzenie w konkursie. Jak on tam pracował, jak on sterował, jak Boeing albo Airbus i wreszcie lądował.
Trzy razy drugie miejsce, 1/3 po pierwszej serii na drugim miejscu Polak, który skoczył 139,5 metra. Spokojny lot, gdzie wyląduje daleko. Jest powyżej rozmiaru skoczni. 4,5 punktu przewagi nad reprezentantem Niemiec po pierwszej serii. Ma równie wysokie jak Severin Freund noty od wszystkich sędziów po 19 punktów i odjętych 16,3, a więc prawie tak samo jak Severin Freund. Wydaje mi się zatem, że Polak powinien objąć prowadzenie. Bo to jest odległością, przegrywa 2 metry, czyli 3,6 punktu, a miał 3,5 punktu przewagi. Będzie pierwszy albo tuż za reprezentantem Niemiec. W każdym razie będzie podium pierwszy.
Rutyna, jaką posiada już Kamil Stoch i to, że przewaga jego po pierwszej serii była tak ogromna. No i popatrzmy, Fruń Kamil po zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. Popatrzmy na skok Kamila, tak skacze mistrz świata, tak nokautuje się rywali. Piękne, znakomite zwycięstwo Kamila Stocha i po raz szósty w karierze Kamil Stoch odnosi triumf w zawodach Pucharu Świata. Brawo! Zupełności wystarczyło do tego, by znokautować wręcz rywali. Oto Kamil w swoim zwycięskim skoku. Kiedy rozmawiałem z Kamilem po tym medalu drużynowym, kiedy już miał dwa medale Mistrzostw Świata, mówię: Kamil, czyli teraz po Val di Fiemme czas na świętowanie? Powiedział: absolutnie. Przed nami jeszcze zawody, przed nami jeszcze Puchar Świata, dopiero po Planicy będziemy świętować. Jeszcze sporo mamy do ugrania, sporo tu jeszcze może się zmienić. Kamil Stoch na pierwszym miejscu 268,1 o 10,9 punktu wyprzedził Kamil Stoch swoich rywali. Brawo, brawo, wielkie gratulacje dla naszego skoczka.